Раз, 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 это хардбас, все в спортивках Adidas и на Nike пацаны, слушаем хардбас басы, этот стайл любимый, жгем все в ритме.
Jakubie.
Oh shit. Here we go again.
Zrób mi loda.
Jak kupisz mi dżinsy, to zrobię ci loda.
Co kurwa?
Dżinsy.
No dobrze.
Z początku chciałem powiedzieć coś o twoich wątłych ramionach, ale potem zobaczyłem twoją paskudną mordę. Powiedz no, czy to coś z przodu twojej głowy to twarz, czy dupa?
Tak się nie robi.
Oh, what, you gonna cry? You gonna cry now?
Dość.
Dzwonię po policję.
Trzymaj, oto twoje cholerne...
Dżinsy to...
A teraz dawaj, kurwa.
Loda.
Rozkaz, wasza śniegowość.